Witał organizatorem dzisiejszej imprezy jest kierownik Organizacji Kulturalnej Sadyba w Niemecce. I teraz przekaz organizacyjny. Proszę o kierowanie
Chamy. Pada śnieg, pada śnieg, biało dookoła, przysypane łąki, lasy, przedszkole i szkoła. Trzeszczy mróz, gwiżdże wiatr, zimno dziś na dworze, tylko w dali słychać sanie, któż to jechać może? To święty Mikołaj dziś odwiedzi nas, przywiezie prezenty w ten zimowy czas. To święty Mikołaj dziś odwiedzi nas, przywiezie prezenty w ten zimowy czas. Dzyń, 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 dzwonią dzwonki sanek, zatrzymały się przed domem, ktoś wchodzi na ganek. Słychać już tupot nóg, drzwi się otworzyły, a w nich stanął z wielkim workiem dziadek bardzo miły. To święty Mikołaj dziś odwiedzi nas, przywiezie prezenty w ten zimowy czas. To święty Mikołaj dziś odwiedzi nas, przywiezie prezenty w ten zimowy czas. I stawiajcie tutaj. Tu, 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 tu. Ale silne chłopaki jak kurczaki. <laughs> No, kochani, czekajcie. Czekajcie, moi kochani. Chyba was w nagrodę pocałuję. Albo nie, bo jak was wycałuję, to wam wąsy mroźne urosną. To nie, to w nagrodę was pogłaszczę po głowie. I ukłońcie się, będą wielkie brawa. Uśmiechaj się. O, o, przestraszył się. Nie bój się, kochany. Coś mam dla ciebie. Uuu. A ty się boisz? To dobrze, to ci dziękuję bardzo. Usiądźcie, chłopaki, bardzo dziękuję. Ale fajne krzesełeczko. Wiem. Chcecie, żeby pani Zima zrobiła czary mary? Żeby to krzesełko zaczarowała? Tylko potrzebuję jakiegoś czarodzieja, który by mi pomógł. Albo czar... Chcesz być czarodziejką? Chodź, będziesz czarodziejka. Chamy, mrozimy na rodziców. Mocno. A teraz uwaga, uwaga, ręce i na mnie. Uchucha, uchucha, nasza zima zła. Szczypie w oczy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy. Nasza zima zła, nasza zima zła, nasza Zima zła. Tupiemy. Uhuha, uhuha, nasza zima zła. Szczypie w oczy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy. Nasza zima zła, nasza zima zła, nasza zima zła. A teraz uwaga, ręce i będziemy śpiewać tak. U, H, U, H, U, nie słychać H, U, H, U, H, U, H, U, H. A teraz odwracamy się i mrozimy rodziców. Proszę pani, ale ma pani nogi zamrożone. Sople lodu. Dzie, dzie, dzień dobry, chciałam powiedzieć. O rany, ale to, to nie jest Mikołaj. Nie no, fajny, fajny, ale brody nie ma. Nie no, to lepiej siadajcie, nie. Coś mi tutaj, proszę pana, nie pasuje.
Będziesz zimowym bałwankiem.
Zgoda? Zgoda. No to uwaga, będzie pierwsza kula. Hula, hula, ale będzie z ciebie fajna kula. Bałwanku, będziesz stał od rana na przystanku. Będziesz... Ach, kochany. Daj ręce do góry. Lepimy śniegowego bałwana. Tu ręce, ręce, nogi. Gdzie? Nie ma nóg. Teraz bałwanku kochany. Tu śnieżna jedna kula. Później druga śnieżna kula. Później marchewa, miotła. Gdzie masz miotłę? A nie ma miotły. Proszę bardzo. Miotełeczka. I uwaga, kapę. Kapelusik. I sza. Mm. I jaki bałwanek? Pomachaj do dzieci. <laughs> Dawaj bałwanku, ale fajny bałwanek. Czekaj, wszystko mamy. Śniegowa kula jest. Kula, kula. To czekaj, coś dla ciebie mam. O, a wiecie, co ja potrzebuję? Halo, halo! Czy kuchnia przygotowała coś dla świętego Mikołaja? O, jest. Tata mówi, że przygotował gar grochówki. Fajny tata. Czekaj, tutaj najpierw moją laleczkę ubierzemy. O! Laleczka, będziesz wyglą- wyglądała jak ym, Miss Sadyby.
Będziesz fajna miska. Chcesz kapelusik? Co nie? Każda warszawianka nosi kapelusik. O. A teraz potrzebuję kucharza. Chodź, gębusia. Chodź, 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 chodź. Husia, siusia jest na bluzeczce fajna gębusia. Chodź, kucharzu. Stawaj tam. Szybko, szybko, bo wiecie co? Ojejku, jak Mikołaj... Czekaj, co, co my tu mamy? Czekaj. Czekaj. Okrasa czy Pascal? Okrasa. Uj, przepraszam. Ale fajny kucharz. Czekajcie, czekajcie, jeszcze by się ktoś przydał. Kto by... Pani by chciała. Proszę pani, szybko, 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 bo szkoda czasu. Tak, pani. Zgłaszała się pani? No pewnie, bardzo proszę. Pani będzie... Jaka fajna pani. Brawa dla pani. Będzie pani na pancerniku. Proszę, proszę. Proszę pani, pani będzie w, w grupie... Zaraz, zaraz, w grupie... Tego, o, proszę pani, w grupie skrzatów. Proszę bardzo, dla pani czapeczka. Wręczy pani, bo pani umie cerować, prawda? Bo Mikołaj Święty podobno ma dziurawą skarpetę. To wręczy pani pan y, Mikołajowi skarpetę. Dobrze, tatusiu, co? Słyszycie coś? Moja delegacja przygotowana? Ojejku, szybko. Chodź, Lalusia, chodź. Będziesz witała świętego Mikołaja. Szybko, dzieciaki, no to co wy na siedząco witacie? Patrz, jaka laleczka. O, chodź, słuchajcie, wstajemy, do tyłu się posuwamy. Słyszę coś, a wy? Na pewno?
Jak fajnie, no, no, no. Mogę przeprosić?
Z drogi śledzie, bo Mikołaj jedzie.
O, dopiero. O, o, o.
Dzień.
No, witajcie, dzień dobry. Dzień dobry, witajcie i siadajcie. <laughs>
Nie, Mikołaju, nie będziemy siadać.
Nie? A co?
Elegancko ciebie powitamy, na stojąco.
Naprawdę?
Uwaga, uwaga, Mikołaju, stój i słuchaj.
Zaraz, ale coś mi tu nie pasuje. Hop, hop.
Hop, hop.
Echo, echo.
Echo, echo.
No zaraz, dlaczego moje echo jest takie ciche, chociaż staram się mówić głośno, a ty, zima, mówisz cicho, a wszędzie cię słychać normalnie tak dookoła, jak zima woła, no.
Mikołaju, Mikołaju, bo ty potrzebujesz Mikrofonu. To jest takie urządzenie, jak będziesz tutaj mówił do tego sitka, to będzie ciebie głośno słychać.
Tak?
Yy, no tu
Urajciu, co my tu mamy, pana bałwana?
od samego rana.
Jaki fa... Oj! Kucharz? Co tam dziś w menu?
I Mikołaju,
Gotuję zupę.
Jaką zupę najlepiej?
grochówkę.
Grochową.
Ojej! Toż przecież trzeba będzie salę przewietrzyć później. Tak się wszystko psuje, ale fajnie. O, jak się fajnie śmiejesz, widzę tu. Dobry jesteś, elegancki.
Mikołaju, a tu zobacz, jakie piękne laleczki.
Jakie, jakie laleczki, dziewczyneczki, jakie mają kapeluszki. Tu takie ładne bluzki, śliczne jesteście. Jakie, a chodźcie do mnie, dziewczęta, pokażcie mi swe oczęta. To, to, to wasze czy kontakty?
Śliczne. Wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, upragniony. Witaj, dzieciąteczko w żłobie,
Witaj dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta.
co się narodził tej nocy, wyrwał z czarta mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy.
Pójdźmy, pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Pójdźmy wszyscy do Powitajmy
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Powitajmy
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
A teraz cichuteńko, cichuteńko, ładniuteńko, ładnie się kłaniamy.
Mikołaju. I co?
O, dzie dziewczynki dyk nóżką, tak, o tak, ojej.
Nabrała się. Zima, zima, pada, pada śnieg.
Ja pada, pada śnieg.
Jadę, jadę świat sankami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń.
Proszę, dzwonimy.
Dzyń, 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 dzyń. Jaka Pyszna sarna, parska raźno koń.
Koń.
Śnieg rozwija. Dzyń, dzyń, dzyń. Dzyń, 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 dzyń. Machamy.
O, mach, pozdrawiam mamę.
Zasypane pola, śniegu cały świat.
Śniegu?
Długa droga przed nami.
Sanki dzwonią dzwoneczkami.
Dzyń, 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 dzyń.
Dzyń, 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 dzyń,
Dzyń, dzyń, dzyń.
Śniegu? Proszę bardzo.
Śniegu? Hurra! Mamy śnieg!
No, śnieg jest, to proszę bardzo. Bawimy się śnieżkowo, miło, kolorowo. Tak się zamurzyło, słonko się
Ukryło, pada, pada śnieżek biały,
dawno go nie było.
Pada, pada śnieżek biały, dawno go nie było. Chodźmy na
Saneczki, chłopcy i dzieweczki,
pojedziemy wszyscy boimy.
nie Aż tu naraz bęc na śnieżek i wszyscy leżymy. Aż tu naraz bęc na śnieżek i wszyscy leżymy.
Brawa dla Mikołaja!
Ojej, pędzi do przedszkola. Kto to taki? Kto to taki? Dzisiaj łobudowo na Gorczyńską i specjalnie wpadły ludzie do klubu. Tra la la la, witam serdecznie. Ojeju, jak fajnie. Miał Mikołaj kiedyś, o, takie rózgi cztery, ale rózgi zjadły głodne renifery.
Jak to zjadły?
No głodne były. Gdzie są rózgi? Gdzie są rózgi? Dziwi się Mikołaj, a to głodne renifery zjadły rózgi wczoraj.
Gdzie są rózgi?
No gdzie?
Gdzie są rózgi? Gdzie? Dziwi się Mikołaj, a to głodne renifery zjadły rózgi wczoraj.
Umiesz śpiewać po norwesku?
Nie.
To cię nauczę. Ucz się szybko. Esku, mesku, tresku, to jest po norwesku. Mosku, mosku, trosku, drapie cię po nosku. To po eskimosku, nie?
Kto to taki? Kto to taki? Pyta Bartek Ola. To
Pani Gosia tłumaczy, proszę bardzo.
Ja tłumaczę. Ja tłumaczę. Tu są takie
Paski.
Paski.
Widzę paseczki.
To są, to są paseczki.
No, tylko nie dla dzieci takie, wiecie, paski takie, tylko inne.
A wie... To są paski, gdzie rodzinki będą robiły łańcuchy choinkowe. Kto, kto mi powie? Wiecie, jak to się robi?
No to zaraz, zaraz.
No, o, zaraz pokażę.
Na czas i zobaczymy, która rodzinka pierwsza zrobi łańcuch.
O, pani Emilka powie, zobaczcie, to jest paseczek. O, pani Emilko. Jest klej.
Stop! No przecież co, co to za podpowiadanie?
Co? Muszę podpowiedzieć.
Co, to nie wiecie, jak się robi łańcuchy choinkowe?
A skąd? A skąd to się robiło dawno temu?
W dwudziestym wieku, a mamy dwudziesty pierwszy wiek.
Ja... O, sklejamy, mamy jeden paseczek, ja podpowiem. Drugi paseczek tu wkładamy, patrzcie chłopaki, dzieciaki, tu wkładamy i tu sklejamy, zobaczcie. I zrobimy taki łańcuch choinkowy i to będzie łańcuch na czas. To znaczy my liczymy, a wy jak najszybciej będziecie robić i zobaczymy, który łańcuch będzie najdłuższy. Kto skończy, ręka do góry. Mamy dziesięć paseczków.
To skończy. Zobaczymy, kto pierwszy, kto drugi, a kto trzeci.
Kochani,
Czy wszyscy się zmieszczą na podium? No ciekawe.
starajcie się, bo, bo są trzy miejsca. Słucham, kochanie? Dołączysz w następnej konkurencji. Zgoda? O, a już się następnej...
Dobrze. A my co robimy?
My będziemy... Nie, mówimy do biegu gotowi start.
Do biegu, gotowi, start.
Jeszcze nie. Gotowi? Start! Uwaga, uwaga! Rodzinki, rodzinki, rodzinki!
No, szybciej, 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 szybciej.
Szybciej, szybciej! Szybciej! O, muzykę włącz.
Dobrze, o. A my klaszczemy w rytm muzyki. Potrafimy?
O, kolanka!
Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glowed.
Ba, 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 ba.
Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, guide my sleigh.
Halo, pobudka! No, kochani, widzimy, tato się super spisuje.
As they shouted out with glee,
Tata łańcuchuje, mama klei, a dziecko się dziwi.
reindeer,
Co ta rodzinka robi, no?
I co, ile jeszcze czasu zostało? A.
Jest pierwsza rodzinka!
Jest! A, no nie, bo mama tu była.
No, nie ma to jak kobieta, no.
Kochani, no jak...
Gdzie? I ostatnia, nie może. Ostatnia pętelka, tak?
Ostatnia. Jest!
Jest! Hip, hip!
Hurra!
Hip, hip!
Hurra!
Hip, hip!
Hurra!
Rodzinka na sto dwa!
sto dwa. To teraz uwaga. Kto zdobył pierwszą nagrodę? Zapraszamy do góry, rodzinka. Dla was. Od, od klubu. W prezencie.
Yy, gratulujemy.
Dobrze.
W prezencie dla was skarpeta.
Proszę bardzo. Będziecie w gazetce klubowej. Brawa wielkie.
Gr-
Ale, ale wcale nie dużo gorsze drugie miejsce zajęła druga rodzinka. Wielkie brawa.
Brawo!
I też skarpeta.
Gratulacje.
Tylko troszkę inna. Wielkie brawa. I kochani, na podium też się zmieścili, bo łańcuch skończyli. Trzecia rodzinka. Hip, hip.
Hurra!
Hip, hip. Hip, hip.
Hurra!
Nikt nie przegrał, bo wszyscy pięknie kleili i łańcuchy robili.
Trzecia nagroda. A teraz wszyscy wstaniemy.
Dobrze, to są... Wstajemy wszyscy.
Wstajemy.
Red big reindeer, you'll go down in history. Rudolph, Rudolph.
Jest! Jest, jest, jest! Drugie miejsce. I... O, o, broda na głowie wylądowała. Jest!
Cicho, nie, nie, bo tu się oko mi się gdzieś zmarszczyło. Ja, nie!
Jest, kochani!
Jest, widzę!
Hip, hip!
Hurra!
Hip, hip!
Hurra!
Hip, hip!
Hurra! Jest, bo są wąsy, jest broda.
Rodzinka na sto dwa. Proszę bardzo. Pierwsza nagroda dla rodzinki. Gratulacje. I owacje.
Dobrze, ale o ułamek sekundy była druga rodzinka. Właściwie to prawie remis. Prawie remis, brawa, brawa. A o, o dwa ułamki sekundy była trzecia rodzinka. Trzecia mama z córeczką, brawa, brawa.
O!
Wspaniale. Ale wy doskonale układacie.
Mikołaju, to teraz uwaga.
dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście bombek i choinka. Proszę bardzo, tutaj.
Brawa dla rodzinki.
Wstajemy, trzymamy naszą choineczkę, droga pani.
Teraz druga rodzinka.
Dobra, druga rodzinka.
Liczymy bombki.
Proszę bardzo. I jeden, dziesięć, całe dziesięć.
Jeden.
Proszę bardzo.
Brawo! I Mikołaju trzecia rodzinka.
Trzecia rodzinka, zaczynamy odliczanie. I zaraz, zaraz, jeszcze raz. Stop. Jeden, osiem. Wielkie brawa.
Brawa dla trzeciej rodzinki. Patrzcie, kochani, będą nagrody.
Proszę, ale powiem wam, y, wiecie, wszyscy się zmieścili na podium. Dlatego na wspaniale, bo najgorsze jest czwarte miejsce, nigdy na podium nie można, także wielkie brawa, hip hip, hip hip, hip hip.
Hurra! Hurra! Hurra!
Wspaniale, doskonale. Już są prezenty, już są nagrody, a teraz na pewno czekacie i się doczekać nie możecie, tak?
Mikołaju? Tak.
To wstaniemy.
Do pociągu się.
Pociągi dwa ustawimy, pociąg dziewczynek i pociąg chłopców osobno.
Ja poproszę dziewczynki, a ty, Mikołaju, z chłopcami.
Rodzina wokół choinki, roztańczony cały dom.
Roztańczony cały dom.
Tańczą peczacze, bombki czerwone, tańczy ją pajac, gwiazdy złocone.
Tańczą peczacze, pompki czerwone, tańczy ją pajac, gwiazdy złocone, tańczy rodzina wokół
Tańczy rodzina wokół choinki, roztańczony cały dom.
roztańczony cały dom. Łatwy refren?
Cza, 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 cza.
Spróbujemy? Już umiemy? Wszyscy razem? Dziewczyneczki, chłopeczki, mamusie, tatusie, stryjowie, babcie, kapcie. Co ja mówię? Razem wszyscy. O, tańczą peczacze, pompki czerwone, tańczy ją pajac, gwiazdy złocone, tańczy rodzina wokół choinki, roztańczony cały dom.
Tańczą peczacze, bombki czerwone, tańczy ją pajac, gwiazdy złocone, tańczy rodzina wokół choinki, roztańczony. Ładnie, chłopcy!
Tańczą peczacze,
Bombki czerwone, tańczy jak pajac, gwiazdy złocone, tańczy rodzina wokół choinki.
tańczy ją pajac, gwiazdy złocone, tańczy rodzina wokół choinki, roztańczony cały dom.
Roztań... Zatrzymamy się.
Spróbujemy. Cza, cza, cza.
Cza, cza, cza. Stoimy. Cza, cza, cza.
Cza, cza, cza. Cza, cza, cza.
Cza, cza.
Cza, cza, cza. O, i teraz chłopcy tak jak stoją, siadają.
Stoją.
W takim właśnie rządku. Dobrze?